Ja mam na imię Maksym, ja mam osiem lat.
Ja mam na imię Radek Kolosów. Ja mam osiem lat i mam na imię Mark.
Nazwisko Pawiński Kirył.
Mam imię Kirył.
A jakie ćwiczenia najbardziej lubisz?
Grać w mecze.
Te dzieci uciekły przed wojną w Ukrainie. Odskocznie od codziennych zmartwień znalazły trenując w polskich klubach. Pod hasztagiem Polska Piłka dla Ukrainy Polski Związek Piłki Nożnej zainicjował akcję, w której kluby i akademie zapraszają na bezpłatne treningi dzieci uchodźców z Ukrainy.
Stanęliśmy na wysokości zadania. Pokazaliśmy, że jesteśmy otwarci na współpracę, na stworzenie możliwości tym młodym ludziom kontynuowania gry w piłkę i myślę, że ta akcja pokazała, że my jako Polacy potrafimy pomagać, potrafimy się jednoczyć, a kluby otworzyły niejako nie tylko serce, ale swoje obiekty dla, dla tych młodych chłopców z Ukrainy i to było widoczne w całym kraju.
Pomoc zaczęła się od samego początku, jak tylko tutaj przyjechali uchodźcy z Ukrainy. Mamy wśród nas byłego naszego zawodnika Antona Kolosowa, który od samego początku no, inspirował takie spotkania.
Jestem też z Ukrainy, tak rozumiem, co się tam dzieje i trzeba było tych dzieciaków od tego wszystkiego odciąć. Oni przychodzą tutaj, tutaj już zapominają o tym wszystkim, co się dzieje w kraju i po prostu grają. Tak naprawdę co trening jest jakiś nowy chłopak.
Tutaj widzieli w internecie ogłoszenie o treningu piłkarskim dla Ukraińców i mój syn bardzo rady.
To akurat niektórzy sponsory z Olimpii tak pomogli nam w tych strojach. Niektórzy też prywatne, to woda lub jakieś cukierki, to rodzice donoszą. Cały czas coś, jakaś pomoc tutaj istnieje.
Już kilka dni po tym, jak Rosja zaatakowała Ukrainę, ogłosiliśmy akcję Solidarni z Ukrainą. Akcja polegała na tym, że wszystkie dzieci, które przybyły w po okresie, po dwudziestego czwartego lutego na tereny Polski, mogły korzystać z zajęć w naszych oddziałach, akademiach za darmo, zupełnie za darmo. Dzieci biorą udział w turniejach przez nas organizowanych, w półkoloniach, obozach. Ta aklimatyzacja w pełni następuje.
Zaadaptowali się bardzo dobrze. Gdyby był to jeden zawodnik tylko, na pewno by miał, by miał większe problemy. Natomiast piątka, szóstka, no to już jest taka mała grupa, która może ze sobą też funkcjonować. Jeżeli chodzi o język, no to nie jest niemiecki, to nie jest hiszpański, także jakoś sobie radzimy. Język piłkarski to jest język uniwersalny, także, także nie ma wielkiego problemu. Pomagamy w aspekcie sportowym, wiadomo, tu przyszli chłopcy, którzy chcą, chcą grać w piłkę, niektórzy już grali wcześniej w różnych akademiach na Ukrainie, natomiast też mamy, zwłaszcza w młodszej grupie, takich chłopców, którzy zaczynają dopiero przygodę.
Mamy trzy ćwiczenia, potem mecz. Takie na przykład pierwsze ćwiczenie driblingowe, potem Na fizykę, a dalej nie wiem, takie, może jeszcze raz na dribbling, a potem mecz.
Gra jeden na jeden, dużo prowadzenia piłki, to są aspekty, które w Polsce, w całej Polsce, w akademiach na nie kładzie się największy nacisk, natomiast w starszych grupach już wchodzimy w działania grupowe, ale też gra jeden na jeden to są takie główne aspekty tych treningów. Powiem szczerze, że w starszej grupie mamy kilku chłopców, dwóch chłopców dokładnie, którzy trenowali już w akademii w, w Kijowie i oni wykazują duż, dosyć duże umiejętności, dlatego tym bardziej dobrze, że, że tutaj trafili i mogą się rozwijać.
Piłkarska pomoc dla Ukrainy to nie tylko wsparcie dzieci, ale także piłki seniorskiej. Łódź i stadion L K S-u stał się w ostatnich miesiącach domem ukraińskiej piłki. Odbywały się tu mecze reprezentacji Ukrainy i spotkania Dynama Kijów w eliminacjach Ligi Mistrzów.
To jest tylko ten wierzchołek tej góry, która była świadczona, tej pomocy, która była świadczona Ukraińskiej Federacji, ale to, co znalazło się w obrazku w całej Europie i nie tylko. Wszyscy widzieli stadion w Łodzi, widzieli tą, to ogromne zainteresowanie.
Dla nas jest to przede wszystkim duża satysfakcja, że możemy uczestniczyć w takich przedsięwzięciach o charakterze międzynarodowym. Cieszymy się też, że możemy pomóc im, to co podkreśla chociażby na jeden z naszych zawodników, wychowanek Akademii Dynama Kijów, Władysław Ochrończuk, na chwilę zapomnieć o tym, co dzieje się w ich rodzinnych stronach, dać tutaj, przyczynić się do tego, żeby mieli odrobinę radości, żeby przeżyli takie emocje pozytywne, a nie te tylko związane z wydarzeniami wojennymi, które dzieją się wśród ich bliskich.
My jako Polacy potrafimy pomagać, potrafimy się jednoczyć i ta akcja, to wszystko, co my zrobiliśmy dla Ukrainy, pokazała, że mogą na nas liczyć.